Biorę sobie ciebie, Rosalio,
Biorę sobie ciebie, Rosalio, za żonę.
za żonę i obiecuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską oraz że cię nie zostawiasz do śmierci.
I obiecuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską. Oraz że cię nie zostawiasz do śmierci.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Amen. Rosalio, powtarzaj za mną.
Jest jeden mały szczegół.
Ja, Rosalia Samsung Z.
Jeszcze nie jestem rozwiedziona.
Rosalia, powtarzaj za mną.
Rosalia powtarza, jak
Córka, powtarzaj.
Bo meteor pierdolnie o ziemię, jak to nie zrobisz.
Poświęcenie dla przyjaciół.
Bo jeszcze jakby rozwód nie był klepnięty przez sędziego.
Czy tata może naprostować córkę?
Tak, jak najbardziej. Córka, posłuchaj mnie, spójrz na mnie.
Ja pierdolę XD XD XD.
Córeczko, ty moja najukochańsza.